Dzień dobry. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak nastawiam ocet jabłkowy. W tym filmiku dowiecie się, jakie najczęściej popełniamy błędy, że ten ocet nam nie wychodzi i do czego używam tego octu. Więc przede wszystkim o jakie jabłka chodzi. To nie mogą być jabłka pryskane, czyli wszystkie te, które się pięknie błyszczą, nie nadają się do zrobienia octu. To muszą być jabłuszka najlepiej od gospodarza kupione, albo te, które właśnie są przeznaczone do robienia ciast albo do mięsa. Te gatunki jabłek nie są spryskiwane. Jabłuszka zdrowe, niespryskiwane, mają zazwyczaj różne ślady na skórce i to świadczy o tym, że one są dobre. I tak z 1,5 kilograma jabłek, które użyłam do szarlotki, zostało pół kilo obierków. Chodzi o to, żeby były gniazda nasienne, żeby były skórki. Nie wolno natomiast dać szypułek i tej łodyżki takiej zdrewniałej. Słoiczek musi być czyściuteńki, najlepiej wyparzony. Do tej ilości pół kilo obierek dodaję 2 łyżki cukru i przegotowaną wodę. Zalewam te jabłuszka tak, żeby były przykryte wodą. Oj, mam troszeczkę za mało wody przygotowanej. Będę musiała jeszcze dogotować i dolać, żeby woda przykryła jabłka. I na początku, przez pierwszy tydzień będę te jabłka dociskać czymś, żeby... O, właściwie nie będę potrzebowała dolewać. Dlatego, że one mają tendencję każdego dnia do podnoszenia się do góry i wtedy tu jest sok, a tutaj te jabłka są powyżej powierzchni płynu i to jest bardzo niedobre. One wtedy zaczynają się psuć, coś się dzieje z nimi nie takiego. Więc dobrze jest czymś, <laughs> najlepiej też wyparzonym słoiczkiem, docisnąć i trzymać pod przykryciem. To nie chodzi o to, żeby przykryć tak jak do wekowania. To ma być tylko przykrywka przeciwko muszkom, octówkom. I co jest ważne, 2 razy dziennie trzeba wyjąć ten słoiczek i w ten sposób mieszać 2 razy dziennie. Chodzi o to, żeby nie wkładać już innych naczyń, które by wprowadziły bakterie. W całej tej produkcji chodzi o to, żeby to przez cały czas było czyste, czyli 2 razy dziennie wyjmujemy słoiczek, najlepiej mieszamy. Można oczywiście jakąś długą łyżką, żeby wzbudzić cały ten płyn. I co się dzieje? Tak jak mówiłam, te jabłka podchodzą do góry, tu powstaje płyn, on musi być przez cały czas mieszany i po kilku dniach pojawi się Wam pianka. I przez cały ten czas tej produkcji ta pianka będzie, dopóki ten proces fermentacji, robienia się octu będzie zachodzić.
Nie zmartwcie się również tym faktem, że po pewnym czasie faktycznie te jabłka, zrobi się taka papka, opadną na dół i na powierzchni utworzy się taki kożuszek, jakby kożuszek mleka. Tym się nie przejmujcie. Dopóki wszystko ładnie pachnie i ten kożuszek, na tym kożuszku nie ma dodatkowej pleśni, to wszystko przebiega prawidłowo. Na koniec będzie trzeba przelać po 5 tygodniach zazwyczaj, 3 do 5 tygodni trzeba mieć właśnie te owoce w tym płynie i należy przelać przez gazę albo przez bardzo gęste siteczko do ciemnych butelek, najlepiej z wąską szyjką i trzymać w szafce. Ocet, mimo że jest konserwantem, nie lubi jasnych butelek i nie lubi być trzymany w jasnym pomieszczeniu, a już w ogóle nie na słońcu. Jeżeli będziecie trzymać taki ocet, mnie się zdarzyło nawet 2 lata trzymać taki ocet w szafce i tworzy się w tej buteleczce również taki kożuszek, on jest zwany matką i jakby taka galaretka. To nie jest nic złego, dopóki to ładnie pachnie na jabłka. Jest ten zapach świeży, to trzymajcie to i jak będziecie robić następny ocet, to weźcie łyżkę tej galaretki z tego starego octu i włóżcie tu i macie wtedy po 3 tygodniach już gotowy ten ocet. Takie są uwagi co do błędów, co do problemów, jakie mogą nastąpić właśnie przy nastawianiu tego octu. Do czego używać tego octu? Ocet jest świetnym probiotykiem, wspaniale działa na biotę jelitową i jak oprócz tego, że go oczywiście spożywam do różnych sosów, używam go również do celów kosmetycznych. Na przykład szklankę wlewam do wanny, do kąpieli, skóra jest wtedy gładka. Ocet działa przeciwbakteryjnie i przeciwgrzybicznie. Dodaję go również do szklanki wody 2 łyżki tego octu jako tonik do twarzy, do przemywania twarzy, albo 1/3 szklanki na litr wody do płukania włosów po myciu włosów. Wtedy włosy są błyszczące i zdrowe. Na pewno jest więcej możliwości używania tego octu. Wy na pewno znacie te sposoby i używacie. Także zachęcam Was do robienia octu, który nie jest chemiczny, który nie jest spirytusowy i który wprowadzi Wam właśnie te bakterie do bioty jelitowej i będzie wspomagać Wasze zdrowie i odporność. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.